Prorok Izajasz, rozdział czterdziesty ósmy. Pan przewodnikiem Izraela. Tak mówi Pan, twój Odkupiciel, Święty Izraela. Jam jest Pan, twój Bóg, pouczający cię o tym, co pożyteczne, kierujący tobą na drodze, którą kroczysz. O, gdybyś zważał na me przykazania, stałby się twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość twoja jak morskie fale. Twoje potomstwo byłoby jak piasek i jak jego ziarnka twoje latorośle. Nigdy by nie usunięto ani wymazano twego imienia sprzed mego oblicza. Oto Słowo Boże. Myśląc o proroczych słowach czy prorokowaniu przez kogoś, niejednokrotnie mamy na myśli jakąś ukrytą wiedzę czy przepowiadanie przyszłości, którą ktoś zna w jakiś nadzwyczajny sposób. Tajemnica, zaskoczenie czy specjalna moc to tylko niektóre z określeń, którymi my nieraz opisujemy sobie proroctwo. Rzeczy mniej czy więcej oczywiste nie będą na nas robiły jakiegoś specjalnego wrażenia, choć najczęściej to nasze niepamiętanie właśnie o nich prowadzi nas w niejeden grzech czy kłopot. Na przykład, gdyby ktoś, widząc nadciągające chmury, powiedział, że będzie padać, to pewnie mało kto uznałby to za prorocze słowa, no bo przecież to oczywiste. I prawie każdy może to rozpoznać i przepowiedzieć. To mieści się w naszej ludzkiej wiedzy i możliwościach. A w obecnych czasach możemy nawet powiedzieć, kiedy będzie zaćmienie słońca, spadające komety czy różne inne dziwne zjawiska. A mimo tego tak wiele razy jesteśmy zaskoczeni tym, co natura nam zsyła. Niejednokrotnie są z tym związane różne ludzkie tragedie i nie dlatego, że w ogóle nie mieściło nam się w głowie, że przyroda może nam to czy tamto przynieść, ale że zapomnieliśmy o czymś podstawowym, bądź też nie słuchali, czy nie robiliśmy sobie nic z ostrzeżeń, myśląc sobie, że to my jesteśmy panami sytuacji.
Ile różnych wypadków i nieszczęść mamy i nie dlatego, że czegoś nie wiedzieliśmy, ale dlatego, że nie słuchaliśmy i nie brali do serca, co się może stać, choć może nie jeden bliski czy mądrzejszy nam mówił: uważaj, nie idź tam, nie jedź, nie rób tego czy tamtego i tak dalej. W życiu duchowym jest bardzo podobnie. Byli ci i są, którzy nieustannie przypominają nam o Bożym prawie, Bożej mocy i obecności. Biblijne określenie proroka czy proroctwa nie mieści się jedynie w tym, co jest tajemnicą, tylko dla nielicznych, ale przede wszystkim w przypominaniu Bożego objawienia, które zostało przekazane wszystkim. Prorok to nie ten, który ma nadzwyczajną wiedzę, by innych trzymać w szachu czy w jakimś strachu, ale ten, który nieustannie przypomina o Bożych prawdach i planach, który jest im wierny, który w porę i nie w porę powie o tym, co już zostało zapomniane albo odrzucone przez ludzi, a co jest jedyną i wieczną prawdą w naszym istnieniu i o naszym szczęściu. Gdybym powiedział komuś: uważaj, bo gdy będziesz jeździć samochodem za szybko, mając niesprawne hamulce, a zamiast patrzeć na drogę, będziesz bawił się telefonem, to w każdej chwili możesz mieć wypadek. I gdyby właśnie tak się stało, czy wtedy ktoś uznałby mnie za tego, który wyprorokował przyszłość? Pewnie nie, bo przecież powiedziałem rzeczy oczywiste, z którymi każdy się zgadza, nawet ten, który to ostrzeżenie łamie. Problem jest w tym, że choć każdy to wie, to jednak nie każdy to wszystko pamięta, czy chce tego przestrzegać. A właśnie prorocy biblijni najczęściej przypominali i nadal to czynią o sprawach, które były już wyraźnie objawione i znane, ale zapomniane przez ludzi czy odrzucone. Dziś słyszymy proroka Izajasza. Gdybyś zważał na me przykazania, stałby się twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość jak morskie fale. Izajasz nie ogłasza ludowi jakichś nowych, nieznanych przykazań, o których tylko on wie. Wyraźnie przypomina, że lud, znając je, nie zważa na nie, nic sobie z nich nie robi i chodzi swoimi drogami. I to jest prorok, który wierny Bogu wzywa do pamiętania i życia Bożym prawem, które daje pokój i sprawiedliwość. Przecież my wszyscy jesteśmy wezwani, aby w wierze być ludem prorockim, I wcale to nie oznacza, że każdy zna coś innego, ukrytego dla innych, ale że każdy z nas, znając Boże objawienie i prawdę, będzie ją głosił swoimi ustami i życiem. A jedynym, kto zna przyszłość, jest sam Bóg. Ale On nie prorokuje, tylko nam się objawia, bo to On jest Panem wszystkiego, a my, prorokując, nie wymyślamy coś innego, tylko głosimy Jego prawdy, przypominamy o nich sobie i innym i z coraz większą wiarą wchodzimy w ich poznanie. Przypomina mi się tu stary humor o bacy, który siedząc na gałęzi piłował ją od strony pnia drzewa. Przechodzący turysta, widząc to, zatrzymał się i powiedział do niego: baco, nie piłujcie, bo spadniecie. Ale baca tylko powiedział: e tam, i piłował dalej. Na to turysta znów: nie piłujcie, baco, bo spadniecie, a baca też tak samo odpowiada: e tam, panocku. Aż w końcu spadła cała gałąź z siedzącym na niej bacą. Obity wstaje z ziemi i patrząc w stronę odchodzącego turysty mówi: prorok, czy co? Ta prosta historia bardzo dobrze pokazuje nam powołanie proroka. Przecież wszyscy powiemy, że to było oczywiste, że baca spadnie, bo piłował od strony pnia drzewa gałąź, na której siedział. Ale nasza ludzka natura, w której grzech nam odbiera jasność widzenia i mądrość, musi wciąż przypominać sobie rzeczy już tyle razy powiedziane. A ci, którzy nie utracą serca i myśli Bożego prawa, są wezwani, by przypominać światu tam, gdzie żyją, z czyjej ręki powstał i kto go utrzymuje w istnieniu. Gdybyś zważał na me przykazania, stałby się twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość jak morskie fale.